No to oni ustalają, co cały świat je, co jedzą ludzie w wojsku, co je twoje dziecko w przedszkolu, co je twoje, co jedzą pacjenci w szpitalach. No, oczywiście musimy wiedzieć, że medycyna, to jest zawsze moja działka, e, i poczyniła niesamowity krok do przodu w ratowaniu istnień ludzkich. Wielokrotnie podawałem pacjentom leki, które powodowały, że dosłownie zmartwychwstawali, wracali do swoich rodzin po dwóch, trzech tygodniach rehabilitacji, po reanimacji, kiedy zacznie się reanimować odpowiednio szybko.
To będzie niepopularne, ale nie da się zmienić życia, nie da się schudnąć, nie da się mieć cudownego życia w dzień, w dwa, wstrzykując sobie cokolwiek, gdziekolwiek. Jeżeli nie ogarniesz swojego życia, yy, często przy pomocy psychoterapeuty, będziesz nabierać się na cudowne leki, na życie do końca życia. Jedyne, co zyskasz, to długi smutek z kolejnej nieudanej próby zmiany życia zastrzykiem albo jakąś cudowną tabletką.
Bracia Rodzeń. Można pięknie żyć.
No to witamy tutaj bracia Rodzeń, Mateusz Rodzeń.
Ja Łukasz.
No i mamy kilka ważnych informacji. Powiemy Wam, jak zaczyna powoli być skonstruowany świat, jeżeli chodzi o chorobę otyłość.
No, coraz więcej osób nazywa tą chorobę, znaczy nadmiar tkanki tłuszczowej zaczyna być nazywany chorobą otyłościową. Dlaczego? No bo dlatego musimy znaleźć nazwę, żeby na daną jednostkę chorobową znaleźć lek. A lek już mamy, więc teraz już wszystko się zgadza i teraz z punktu widzenia marketingu i funkcjonowania producentów leków, teraz trzeba połapać ludzi, którzy będą promować to w różnych instytucjach, najlepiej na samej górze, to, że choroba jest, że otyłość jest chorobą genetyczną i nie da się tego odwrócić stylem życia.
I gdybym nie zobaczył, to bym nie uwierzył i Wy też za chwilkę zobaczycie, więc na chwilę ten kanał stanie się kabaretem tak naprawdę, bo zobaczcie teraz, jak wyglądał wywiad, urywek wywiadu z no, osobą, która pretenduje do tego, aby mówić całemu światu, jak się odżywiać, i zobaczcie, jakie ma zdanie na temat otyłości i co to ta otyłość właściwie jest.
I mean, if you diet, you lose weight.
Right?
The number one cause of obesity is genetics. That means if you are born to parents that have obesity, you have a fifty to eighty-five percent likelihood of having the disease yourself, even with optimal diet, exercise, sleep management, stress management. So when people see families that have obesity, the assumption is, oh, what are they feeding those kids?
No to y, widzieliście to, widzieliście tą reakcję redaktorki. No redaktorka nie w ciemię bita, no ale też za dużo redaktorzy w, w świecie niewolnych mediów, tylko nacisków i inspiracji i, i, i lobby. No nie może za dużo, może ewentualnie zmarszczyć brew, jak słyszy takie brednie.
No tak, ale ja się uśmiałem jak norka, ale to nie jest śmieszne, bo my takich narracji słyszymy coraz więcej i y, to są Stany Zjednoczone, ale to nie są tylko Stany Zjednoczone.
No właśnie, bo moglibyśmy powiedzieć, że mamy to gdzieś, bo Stany Zjednoczone niech sobie żyją swoimi e, dziwolągami i swoimi prawem, ale to jest, nas też dotyczy. Dlaczego? Dlatego, że członkowie e, komitetu tu do ustalania zaleceń żywieniowych, czyli między innymi ta pani, która została mianowana na członka takiego komitetu w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, no to oni ustalają, co cały świat je, co jedzą ludzie w wojsku, co je twoje dziecko w przedszkolu, co je twoje, co jedzą pacjenci w szpitalach, no bo oni kierują się później tymi zaleceniami, które są kopiowane bezmyślnie przez nieobudzonych dietetyków w piramidzie żywienia i w talerzyku zdrowia.
No to na dowód na to, że to nie tylko w Ameryce, tylko to zaczyna dziać się w Polsce. Zobaczcie te oto screeny, które charakteryzują otyłość jako, no właśnie, jako chorobę, po pierwsze, jako chorobę, po drugie przewlekłą, czyli już się nasuwa, że no człowieku przewlekła, czyli do końca życia leki. O złożonej i skomplikowanej etiologii, tutaj się zgadzamy, rzeczywiście etiologia jest skomplikowana, ale gdyby spłycić i zgeneralizować po to, żebyście zrozumieli generalnie, że to jest kwestia jedzenia przede wszystkim i emocji, to właściwie nie jest skomplikowane.
Życie jest skomplikowane generalnie.
Ale uwaga, najlepsza część, bez tendencji do samoograniczania się do jasnej, ciasnej kropka.
I mamy to. I teraz mamy wszystkie elementy, które są gotowe do promowania leku na tą chorobę, którą się nie da wyleczyć stylem życia, nawet nie próbuj.
Nie, nie, Łukasz, styl życia, który był od lat wprowadzany, nie odniósł sukcesu, nie odniósł efektu. Wobec tego trzeba rozpocząć zastrzykoterapię.
I teraz tak, czyli zalecenia, które od kilkudziesięciu lat powodują otyłość, nie przyniosły efektu, oczywiście, e, że nie miały prawa przynieść efektu, no bo skoro ktoś ma insulinooporność, w wyniku czego e, przybiera na wadze, no to jedzenie pięciu posiłków węglowodanowych dziennie spowoduje, że będzie miał cukrzycę. Wszystko się układa. I teraz ten mechanizm Nazywania nad, nadwagi chorobą otyłowo-, otyłościową jest dokładnie tym samym mechanizmem, to jest jakby ten sam mechanizm w, w, przez te same firmy wykorzystywany, żeby sprzedać lek, no bo jakbyśmy nie mieli choroby, to byśmy nie mogli e, mieć leku na tą chorobę. Nie ta, tak samo jak w psychiatrii, jakbyśmy nie rozpoznali depresji, to byśmy nie mogli dać leków na depresję, e, e, bo nie ma leku na zwiększenie radości życia. Wszystko to jest ten sam mechanizm.
Ale pytanie mamy do Was, jako niezależnie myśląca, pięknie żyjąca społeczność. To w Was jest siła na tym kanale i w tym, co robimy. No to czy nie widzicie zbieżności i czy nie widzicie podobieństwa choroba otyłościowa, otyłość, choroba przewlekła z chorobą przewlekłą, genetyczną, wymagającą coraz to nowych, innowacyjnych leków, które nie wyleczają cukrzycy typu dwa, która, uwaga, uwaga, w większości przypadków jest wycofywalna, jeżeli szybko się wdroży zalecenia niskowęglowodanowe.
Z cukrzycą.
Czy wy aby nie widzicie podobieństwa, które rozpoczyna się w walce z otyłością? No pewnie, że widzicie, przecież wy jesteście niezależnie myślący. Czas mijał, fizjologia ludzkiego organizmu nie uległa zmianie i mechanizmy powstawania cukrzycy pozostały te same. Zmieniły się natomiast zalecenia, które stanęły na głowie. Otyłość i choroby metaboliczne zaczęły dziesiątkować ludzkość, a wtórowała temu pieśń pochwalna dla jedzenia węglowodanów, sześciu posiłków dziennie, mówiąc w skrócie. No, przyznajcie, że to Matrix. Jeżeli jeszcze nie wyszliście z Matrixa, zachęcamy. Książka Metoda odchudzania braci Rodzeń, która pomoże wyciągnąć Cię z Matrixa.
I teraz e, oczywiście musimy wiedzieć, że medycyna to jest zawsze moja działka, e, i poczyniła niesamowity krok do przodu w ratowaniu istnień ludzkich. Wielokrotnie podawałem pacjentom leki, które powodowały, że dosłownie zmartwychwstawali, wracali do swoich rodzin po dwóch, trzech tygodniach rehabilitacji, po reanimacji, kiedy zacznie się reanimować odpowiednio szybko. Są leki, które wycofują choroby, chociażby zapalne, wirusowe zapalenie wątroby typu C. Są stenty, które ratują życia w trakcie zawału, ale musicie wiedzieć, że każdy lek ma swoje objawy uboczne i to nie są tak reklamowane pastylki, które firmy mają zdolność do podkręcania plusów i zaniżania korzyści. Tylko dążę do tego, że lek, o którym mówimy, który już na tą chorobę otyłościową jest już na rynku od kilku lat, ma swoje konsekwencje. Nie mówię, żeby go nie stosować, on w pewnych sytuacjach jest ok, ale nie może zastąpić zmiany stylu życia. Nie możemy ogłupiać tym lekiem osób i wciskać im kitów.
Ja uważam, że ten kierunek jest nie okej generalnie, bo z jednej strony daje się złe zalecenia, błędne zalecenia, które podwyższają insulinę, a w związku z tym, że insulinooporność to główna przyczyna plagi otyłości, zawałów, udarów i wszystkiego tego, co nas jako społeczeństwo nęka, to z drugiej strony nie zmienia się tych zaleceń na zalecenia skuteczne, czyli niskowęglowodanowe, czyli nadal źle każe się odżywiać pacjentowi, ale uwaga, uwaga! Magiczna tabletka, zastrzyczek, który nie ma w ogóle żadnych powikłań. A tam, że wymioty, to tylko wymioty, ale mówmy pacjentowi prawdę, niech pacjent zdecyduje, widząc prawdę. Tyle, taki jest przekaz.
E, Prawda jest też taka, no to porozmawiajmy w takim razie chwilę o tym leku, że leki z tej grupy, czyli inkretyny, czyli agoniści receptora G L P jeden, już wyszło w, w badaniach, że one powodują oczywiście to, że chudniemy w kilku mechanizmach, między innymi w mechanizmie spowolniania ruchu żołądka, między innymi w mechanizmie ośrodkowym, czyli zmniejszania apetytu i to jest ok, tak samo działa keto, tak samo działa styl niskowęglowodanowy, ale już nie mówi się, firmy oczywiście tego nie powiedzą, że te leki mają tendencję do tworzenia kolejnych komórek tłuszczowych.
Prawda nas zawsze wyzwoli.
Co prawda w trakcie stosowania leku one nie są wypełniane tkanką tłuszczową, ale problem polega wtedy, kiedy tego leku albo zabraknie na rynku, czyli to, co mamy teraz, albo przestanie cię stać być na ten lek, albo zapomniesz go na, na tydzień i przybierasz, przybierasz w, w piorunującym tempie.
Albo pamię- Albo pamiętasz pacjentkę, która mówi, że w trakcie brania zaczęła tyć, dlatego że jak nie zmienisz stylu życia i pojawi się y, tolerancja na ten lek, to po prostu nie wiesz, dlaczego przybrałaś na masie ciała, a teraz już wiesz, dlatego że tak jak powiedziałeś, ten lek powoduje powielanie, namnażanie się komórek tłuszczowych, które potem wypełniają się tkanką tłuszczową, kiedy zabraknie lub pojawi się tolerancja.
Tolerancja.
Życzymy Wam cudownego życia, ale żeby życie było cudowne, przykro nam. To będzie niepopularne, ale nie da się zmienić życia, nie da się schudnąć, nie da się mieć cudownego życia w dzień, w dwa, wstrzykując sobie cokolwiek, gdziekolwiek. Jeżeli nie ogarniesz swojego życia, yy, często przy pomocy psychoterapeuty będziesz nabierać się na cudowne leki, na życie do końca życia. Jedyne, co zyskasz, to Długi smutek z kolejnej nieudanej próby zmiany życia zastrzykiem albo jakąś cudowną tabletką.
To prawda. I tak sobie myślę już na koniec, że niesamowite z punktu widzenia marketingowego system reklamy. No w ten sposób można sprzedać wszystko. Ale my jesteśmy po to, żebyście wy nie byli tymi lemmingami, tymi owieczkami, tymi barankami, którzy to wszystko kupią, bo da się wam wcisnąć kit i nawinąć makaron na uszy. Nie, nie tej społeczności. Zadawajcie pytania, my jesteśmy po to, żeby wam tłumaczyć te bardziej zawiłe sprawy.
Walnijcie w kciuka, wtedy bezduszne algorytmy podeślą ten zastrzyk, yy, tfu, film dalej i podsyłamy Wam kolejne dwa filmy.
Hmm.
Korzystajcie, zdobywajcie wiedzę, bo wiedza i świadomość to dwa ważne elementy do przebudzenia, czyli do zdrowia metabolicznego.